Często gubicie się, kiedy pracodawca może na was, na was dostać dofinansowania, kiedy skorzystać z wielokrotnego odpisu, kiedy z pojedynczego i dofinansowania, a kiedy tylko z dofinansowania. Dlatego w takim telegraficznym skrócie omówię wam temat. No, to jest troszeczkę, że tak powiem, zagmatwane. Weźcie taką zasadę, że wszystkie firmy do dwudziestu pięciu osób, które zatrudniają dwadzieścia pięć osób na etatach, mogą skorzystać z dofinansowania, czyli wezmą pieniążki z P F R O N. Czy ja na przykład, na przykład taka dwu-, dziesięcio- czy piętnastoosobowa firma skorzysta tylko z dofinansowania. Dobrze, jestem właścicielem firmy, ja prowadzę firmę, czy ja na siebie mogę wziąć dofinansowanie? No nie. Ale jak ja, właściciel firmy rekrutacyjnej, zatrudniłbym osobę na umowę o pracę, mógłbym się starać o dofinansowanie do jej pensji. Kto może jeszcze skorzystać z dofinansowania? Firmy, które zatrudniają powyżej dwudziestu pięciu osób na etatach, ich wskaźnik zatrudnienia przekroczył sześć procent. Zakładam, że te wszystkie firmy sprzątające, większość z nich sprzątające, ochroniarskie, zatrudniają bardzo wiele osób na etatach i one korzystają tylko i wyłącznie z dofinansowań do waszych pensji, ponieważ wskaźnik zatrudnienia osób niepełnosprawnych przekracza sześć procent. No, my nie wiemy, czy przekracza, czy nie, bo byście musieli iść do księgowości, a mogliby wam nie udzielić takiej informacji. Ale możemy założyć, że tam, gdzie pracuje dużo osób z niepełnosprawnościami, pracodawca korzysta z dofinansowań do ich pensji. A teraz zobaczmy, kiedy skorzysta z wielokrotnego odpisu na P F R O N. No, kiedy jest płatnikiem kar na P F R O N. Z płatnikiem kar na P F R O N. I słuchajcie, no na przykład dwustoosobowa firma może zatrudnić trzy osoby, które mają poczwórny odpis na P F R O N i wyzerują sobie kary na P F R O N. Czyli jednocześnie obecnie yy, poczwórny odpis na P F R O N wynosi trzynaście tysięcy dwieście złotych. Dobrze, ale ten pracodawca może iść dalej. Słuchajcie, może na tym poprzestać. I już ma problem kar z głowy, ale on się rozwija i chce iść dalej i zatrudnia, przekracza sześcioprocentowy próg zatrudnienia osób z niepełnosprawnościami. I co się wtedy dzieje? Tylko pamiętajcie, że osoby z czterokrotnym odpisem na P F R O N do tego liczone są do wskaźnika jako jedna osoba. Czyli zatrudnił tam dwanaście osób czy trzynaście, przekroczył sześć, sześć, sześć procent i co się dzieje? Czyli na te osoby, na które brał czterokrotny odpis na P F R O N, Może w rozliczeniu z PFRON-em po przekroczeniu sześciu procent uwzględniać ich tylko pojedynczy odpis na PFRON. I po przekroczeniu sześciu procent może na nich wziąć dofinansowanie. Czyli jakbym zatrudnił mnie z czterokrotnym odpisem na PFRON, wcześniej brał czterokrotny odpis na PFRON, a po przekroczeniu sześciu procent bierze pojedynczy odpis na PFRON, plus może uzyskać dofinansowanie z PFRON do mojej pensji. Dobrze, a co się sta-, co przysługuje po przekroczeniu właśnie tych sześciu procent, czyli na każdego następnego pracownika niepełnosprawnego może uzyskać dofinansowanie do jego pensji. Zobaczcie, jak pięknie można manewrować i, i płatnicy PFRON mogą wyko-, y, zakończyć tylko zatrudnianie osób niepełnosprawnych, żeby nie płacić kary na PFRON i najbardziej optymalnym sposobem jest zatrudnianie osób z poczwórnym odpisem na PFRON, a mogą iść dalej. I wtedy uzyskują po przekroczeniu sześciu procent dofinansowanie na tych, co już zatrudnili i na tych, co zatrudnią w przyszłości. Jakieś pytanka? Jeżeli macie jakieś pytanka, zapraszam na live codziennie o godzinie jedenastej na portalu tak zwanym TikToku. Specjalnie tak mówię, żeby algorytmy z innych social mediów nie, nie ograniczyły zasięgów. Wszystko jasne? Pytanka?